Cześć, z tej strony Stefan i udało mi się... Zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka Zagrajmy w Jedi Upadły Zakon. Udało mi się troszeczkę zwiększyć ilość życia, które mam tutaj wchodząc.
Wszystkich nie powstrzymasz!
To się jeszcze okaże.
Nacierajcie, bracia!
Czyli którzy? Bo ja nie widzę.
Wiem, że gdzieś tu jest.
Dobra.
Pokonam cię! Trafiłem go!
O kurde. Jak tam się do nich dostać? No niedobrze. Stąd tutaj to raczej nigdzie wyjścia nie ma. Trzeba iść tutaj.
Dołączcie do mnie, bracia! Walczmy razem, bracia!
Nie. O. Tak. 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 Dobra, jeden dostał. Drugi. No, strzelaj. Co, boisz się? Tak jest. Kurde, no właśnie. No fajnie, że mogę tu pobiec, ale co mi to daje? Aha, dobra. Nic za bardzo mi to nie daje. Czy tu mogę się jakoś wspiąć? Tu nie ma nic takiego. No nie ma za bardzo. To którędy ja mam tutaj iść? Tu są jakieś malowidła, ale nie ma żadnej interakcji.
Nie ten guzik. Nie ten też. Dobra. Czy ja mogę tu się czegoś złapać, cokolwiek zrobić? Nie wiem. Wejść jakoś, wspiąć się. Nie za bardzo. Czy tu się mogę wspinać po tym? Nie mogę. Powiem wam, że nie wiem, co tu zrobić, cholera jasna. No, jestem w kropce. Fajnie, że chłopaki tutaj dali się zlikwidować. No ale co dalej? Też są jakieś malowidła. No nie mam pojęcia. No fajnie, że tu mogę biec po ścianie, ale co to mi daje? Za bardzo mi to nic nie daje. Kurde, już było blisko, żeby się tego złapać, ale takie trochę to jest dziwne. Tam mi coś migało? Nie. No nie, no za daleko jestem od tego. W ogóle tutaj zniszczyć nic nie mogę. A na mapie jak to wygląda? No właśnie. Na mapie wygląda to tak, że muszę iść tam. Ale jak się tam dostać? No nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. No bo na to nie... Po co byłaby ta ściana tutaj, żeby po niej biec? No to mnie zastanawia.
Na pewno jakiś cel w tym był, ale... Okej, dobra, w końcu. No dobra, fajnie. A teraz... Aha, dobra, teraz tutaj. W końcu się udało. Teraz muszę tutaj jakoś spróbować. Udało się, no bo trzeba skok nacisnąć, okej. No to fajnie. Tylko teraz, żeby mnie tu nikt nie zabił, bo znowu będę się bujał. Wow, tu jest... Dobra. To jest tam na dole, gdzie byliśmy już. Tam jest zapis. Na dole, ale to jest tam, gdzie byłem. To jest tam, gdzie byłem. Czyli teraz muszę iść tutaj pewnie. No dobra. Czy tu są jeszcze jacyś inni wrogowie oprócz tych dwóch? Chyba nie. No nic, no trzeba spróbować, tak? Jak to mówią, do odważnych świat należy, albo i nie. Albo do głupich. No to spróbujemy. Okej. Wow. Dobra, udało się, nie mam już leczenia. O!
Hej!
Nie mam już leczenia.
To coś, co może się nam przydać?
Zdobyto nowy aktywator miecza świetlnego. Oczywiście, że się przyda. Dobra. Fajnie, że się udało. Ale teraz fajnie by było dostać punkt kontrolny. Żeby nam się to wszystko gdzieś zapisało. A tymczasem...
Wow. Okej. No dobra, a tymczasem tu się nam... Dobra, tędy można iść. Tu się nam nic nie zapisało. Pewnie tych drzwi otworzyć nie można. O, można. A, bo to są te drzwi tutaj, gdzie byliśmy. No dobra. No dobra, okej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka teraz. Aha, tutaj nas czeka jakaś eksploracja. Można iść tu na dół. I zobaczyć, co jest tutaj na przykład. O, proszę. Tutaj możemy sobie miecz świetlny udoskonalić. Wow. Ale czad. Ciekawe, czy takim będę umiał walczyć swoją drogą. Podwójny miecz świetlny świetnie sprawdza się w starciu z dużymi grupami przeciwników. Używaj ataku mocą, aby przytłaczać i eliminować wrogów. Kontynuuj blokowanie po udanym odbiciu przycisk blastera. Pocisk blastera. Kontynuuj blokowanie po udanym odbiciu pocisku blastera, aby posłać w stronę przeciwnika kolejne. Okej. Dobra. Wow! No właśnie.
O kurde. Nie, nie, nie. Nie no. Proszę cię. Ciekawe, gdzie teraz będzie odrodzenie. Mam nadzieję, że już po tych wszystkich wrogach, bo jak tam wcześniej, to po prostu chyba nie wiem, co zrobię. To się obrażę. Obrażę się bardzo na tą grę. Jeżeli będzie tam też daleko, daleko. W teorii pewnie tam będzie, a w praktyce wydaje mi się, że twórcy chyba by nie byli aż tak. No ale zobaczymy, jak to wygląda tutaj. No, uff, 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 uff. Uciekaj, dobra.
Trzeba ją zaspokoić.
Uciekaj.
Zajmę się tym.
Miałeś swoją szansę.
Nie lekceważ jej siły.
Okej. Odejdź, dobra. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Dobra, pewnie w jakichś podziemiach i tu pewnie nad nami ci goście są. A, tu mogę wejść, dobra. Okej. O, proszę.
Ktoś został tutaj do czegoś zwabiony. Do energii z ruin?
Okej, pokusa. Ktoś zmierzał w kierunku ruin. Poczułem przyciąganie mrocznej, starożytnej energii. Okej, dobra, słuchajcie, w tym miejscu jestem, mam pełne życie, mam full leczenia, więc w tym miejscu sobie na razie zakończymy przygodę, a ja się z wami spotkam w kolejnym filmie. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję za cierpliwość. Będę się starał, teraz trochę obczaiłem w międzyczasie, że po prostu trzeba cały czas trzymać blok i wtedy dużo mniej się traci energii. A tego nie robiłem do tej pory, więc przyznaję się bez bicia. A tymczasem żegnam się już z wami, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!